Dzień dobry Państwu. Zostałem poproszony o przedstawienie Państwu szeregu informacji na temat terapii przełomowych w przewlekłej białaczce limfocytowej, co niniejszym uczynię. Pierwsza informacja jest następująca. Przewlekła białaczka limfocytowa jest najczęściej występującym nowotworem układu chłonnego, w zasadzie i krwiotwórczego u dorosłych, u dorosłych ludzi no i jest nowotworem zgodnie z obecnym stanem wiedzy nieuleczalnym. Stąd też naszym postępowaniem możemy tylko póki co wpływać na wydłużenie całkowitego przeżycia i na poprawę jakości życia, natomiast nadal pozostanie sprawa wyleczenia otwarta w tej jednostce chorobowej. Terapie przełomowe. Cóż to jest terapia przełomowa? Otóż pojęcie to zostało wprowadzone w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwunastym roku i dotyczy to ta, takie, takie, takich nowych leków, których zastosowanie wpływa znacząco na, nie tylko na poprawę jakości życia, ale również na wydłużenie czasu do progresji choroby, a nawet na całkowite przeżycie. Lek jest wprowadzany, wprowadzany do kategorii terapia prze, przełomowa na wniosek sponsora, który zleca wykonanie badań z, no, z nową cząsteczką i na podstawie wyników pierwszych dostępnych badań, które informują o tym, że lek jest wysoce skuteczny, wpływa korzystnie na jakość życia, na czas do progresji, ewentualnie na całkowite przeżycie, ale to za wcześnie we wstępnych badaniach, czyli na podstawie wyników badań, które mówią o tym, że ten, now, ten nowy preparat może być o wiele bardziej korzystny niż dotychczas dostępne opcje terapeutyczne. F D A, czyli organizacja, która zajmuje się wprowadzaniem nowych leków na terenie Stanów Zjednoczonych, rekomenduje ten lek jako terapię przełomową i lek ma skrócono, skróconą ścieżkę do rejestracji, czyli do pełnego zastosowania u chorych. Jeśli spojrzymy sobie na kategorię leków, które uzyskały status terapii przełomowych, to prawie pięćdziesiąt procent tego typu preparatów to są leki przeciwnowotworowe. Konkretnie rzecz biorąc czterdzieści trzy przecinek trzy procent. No, oczywiście istnieją również inne leki, za chwileczkę Państwu pokażę. Czyli rok dwa tysiące dwunasty to jest wprowadzenie pojęcia terapii przełomowej, natomiast pierwsza rejestracja to jest rok dwa tysiące trzynasty i pie-, pierwszym lekiem, który uzyskał status terapii przełomowej, było przeciwciało monoklonalne obinutuzumab. Nazwa w Stanach Zjednoczonych Gazyva, w, w Europie Gazyvaro. Amerykanie nie lubią drugiej, dużej ilości sylab.
I jest to preparat stosowany w leczeniu przewlekłej białaczki limfocytowej. To jest listopad, to jest listopad dwa tysiące trzynastego roku, nawet pierwszego listopada. W tym samym roku został wprowadzony nowy preparat, również mający zastosowanie w leczeniu chorych z przewlekłą białaczką limfocytową, ibrutinib. O tych lekach za chwileczkę dokładnie Państwu opowiem. Nazwa, nazwa handlowa Imbruvica, również już dostępny w Europie. Rok dwa tysiące czternasty.
Pa, pa, panie profesorze, mam tylko taką prośbę w związku z tym, że nagrywamy, to, to może pomińmy nazwy handlowe, dobrze?
Tak. Dobrze.
Tylko cząsteczek.
Kolejny rok to rok dwa tysiące czternasty i, dwa, i dwie następne cząsteczki, które zostały wprowadzone w leczeniu przewlekłej białaczki limfocytowej i uzyskały status terapii przełomowej, przeciwciało monoklonalne ofatumumab oraz, oraz idelalisib, cząsteczka stosowana w leczeniu tej jednostki chorobowej. I wreszcie e, najnowsza nowość, jeśli tak mogę powiedzieć, to jest maj dwa tysiące piętnastego roku. E, Kolejny preparat z innej grupy leków, o której będę Państwu opowiadał, Venetoclax, inhibitor e, białka B C L dwa, hamującego apoptozę, czyli hamującego e, zastosowanie tego leku odblokowuje programowaną śmierć komórki, w ten sposób pozwala na kontrolę opornego, opornej choroby nowotworowej. Maj dwa tysiące piętnastego roku. Cała prawda o przewlekłej białaczce limfocytowej jest taka, że pomimo, że jest to białaczka, czyli samo rozpoznanie już budzi niepokój, zwłaszcza chorego i jego rodziny, to na szczęście nie wszyscy chorzy wymagają postępowania terapeutycznego w momencie rozpoznania tej jednostki chorobowej. I tutaj pozwoliłem sobie przedstawić e, e, slajd, na którym mówię o tym, że tak naprawdę w momencie rozpoznania siedemdziesiąt procent pacjentów nie wymaga postępowania terapeutycznego i większość z nich nie będzie wymagała w swo-, w swoim życiu leczenia z powodu tej jednostki chorobowej, umrze z innych powodów. Tylko trzydzieści procent chorych, e, z chwilą stwierdzenia, te, rozpoznania tego nowotworu od razu wymaga leczenia, e, chemioterapią bądź innymi, e, preparatami. Skupmy się w takim momencie, w tym momencie na chorych, którzy wymagają postępowania terapeutycznego. Czyli wykluczamy z naszych rozważań w tym momencie chorych, którzy, których możemy obserwować i uważnie obserwować, kiedy nabędą wskazań do leczenia. Mamy nadzieję, że nigdy nie nabędą wskazań, ale mamy grupę, która już nabyła tych wskazań. I w tym momencie stawiamy sobie kilka pytań. Pierwsze pytanie brzmi, e, jakie leczenie powinniśmy zastosować? I tu bierzemy pod uwagę następujące e, rzeczy. Wiek chorego, obecność czynników ryzyka związanych z tą jednostką chorobową, czyli przewlekłą białaczką limfocytową u naszego pacjenta i bierzemy pod uwagę schorzenia towarzyszące. Nie leczymy jednostki chorobowej, tylko leczymy całego człowieka z całym bagażem jego doświadczeń życiowych. A jest to choroba ludzi starszych, podobnie mediana zachorowania jak przy szpiczaku plazmocytowym to jest około siedemdziesiątego roku życia. I jeszcze jedno pytanie, jakie stawiamy sobie, jaki jest cel naszego postępowania? Czy naszym celem jest osiągnięcie całkowitej remisji, remisji, czyli ustąpienie objawów choroby i domniemane wydłużenie przeżycia, czy naszym celem jest uzyskanie poprawy jakości życia, żeby chory nie czuł choroby, żył z nią, ale jej nie czuł? I teraz odpowiadamy sobie na pytanie. Po pierwsze, kto wymaga postępowania terapeutycznego? Bo wiadomo, że nie każdy. Otóż leczenia wymagają chorzy, którzy mają szybkie powiększanie się wymiarów węzłów chłonnych, wątroby czy śledziony, czyli mają tak zwaną organomegalię. Leczenia wymagają chorzy, u których występują zjawiska z autoagresji, to znaczy się nieprawidłowe limfocyty, typowe dla przewlekłej białaczki limfocytowej, a ta, y, powodują takie reakcje, że organizm niszczy własne krwinki czerwone, własne płytki krwi, a czasami granulocyty obojętnochłonne. Są to tak zwane cytopenie autoimmunizacyjne. Kolejni pacjenci, którzy wymagają terapii, to ci, którzy cierpią z powodu objawów ogólnych. Gorączka, chudnięcie, e, poty nocne to takie typowe objawy ogólne dla każdej choroby nowotworowej, więc przewlekła białaczka limfocytowa nie może być inno, nie może być inaczej. Inne kryteria to szybkość narastania liczby krwinek białych. Tutaj, tutaj jest, jest, są podane te wartości, bądź też transformacja w kierunku nowotworów o wysokim stopniu złośliwości, bo zazwyczaj przewlekła białaczka limfocytowa ma powolny przebieg. Tu zwracam uwagę szanownych Państwa, że sama wartość białych krwinek zazwyczaj nie wpływa na decyzję terapeutyczną. Jeżeli byśmy tylko na, na tą wartość patrzyli, to, to, to i wartość sto pięćdziesiąt tysięcy może czasami nie wymagać postępowania terapeutycznego, tylko szybkość narastania, bo to świadczy o, o aktywności procesu nowotworowego.
Mamy wskazania do leczenia. Mówiłem o czynnikach ryzyka. Podstawowym czynnikiem ryzy-, ryzyka, na który musimy spojrzeć w momencie kwalifikacji chorego do leczenia, jest obecność określonych zaburzeń genetycznych, konkretnie utraty fragmentu, e, chromosomu siedemnastego, delecja siedemnaście P. Tacy chorzy, którzy mają tak, tego typu z-, zmianę, rokują o wiele gorzej. Jeżeli chory już wcześniej był leczony, a ma nawrót choroby, to kryterium o, y, mówiące o złym rokowaniu to jest czas trwania poprawy po wcześniejszym leczeniu, y, schematami zawierającymi fludarabinę. Schorzenia towarzyszące. Na podstawie schorzeń towarzyszących możemy zakwalif- i wieku pacjenta możemy zakwalifikować chorych do grupy, z którymi możemy w cudzysłowie zrobić wszystko, to znaczy się leczyć ich agresywnie, czyli oś-, dążymy do osiągnięcia całkowitej remisji i wydłużenia życia. To jest grupa go-go, tak żeby łatwiej zapamiętać. I kolejna grupa są to chorzy, tu musimy uważać z leczeniem, bo możemy bardziej zaszkodzić niż pomóc agresywną terapią. Jest to grupa slow go, a grupa no go to wchodzi w grę tylko leczenie objawowe, wspomagające, leczenie przeciwnowotworowe. Ci chorzy się nie kwalifikują z uwagi na stan ogólny. A jak określić, kto jest go-go, a kto jest slow go? Otóż e, najprościej można to określić za pomocą indeksu schorzeń współistniejących. Macie Państwo wymienione różne e, układy, które oceniamy u naszego pacjenta: serce, ciśnienie tętnicze, naczynia, e, układ nerwowy, nerki, wątroba i tak dalej, i tak dalej. W każdym z tych układów możemy pacjentowi przyznać zero punktów, czyli że jest zdrowy w tym układzie, w zakresie tego układu, albo cztery punkty, czyli że jest bardzo chory w zakresie tego narządu czy też układu. Jeżeli pacjent zbierze mniej niż sześć punktów, to on jest go-go, czyli możemy sobie na dużo pozwolić u tego pacjenta w sensie agresywności leczenia przeciwnowotworowego. Jeżeli pacjent, im więcej pacjent zbierze punktów powyżej sześciu, tym bardziej jest nie, nie go-go, tylko slow go, aż do no-go, prawda? W ten sposób. I, i jak sobie już to wszystko przemyślimy, ocenimy naszego pacjenta nie tylko pod kątem przewlekłej białaczki, ale i pod kątem schorzeń współistniejących i czynników ryzyka, to, to możemy sobie spojrzeć, jak możemy takiemu choremu pomóc. Jeżeli ktoś nadaje, kwalifikuje się do leczenia, jest w grupie go-go, to patrzymy sobie, czy ma, czy ma zmianę, to, to dotyczy chorych, u których rozpoczynamy leczenie.
To patrzymy sobie, czy ma zmianę w chromosomie siedemnastym, czy też nie ma. Jeżeli nie ma takiej zmiany, to leczeniem z wyboru jest chemioimmunoterapia oparta na fludarabinie, cyklofosfamidzie i rituximabie. Jeżeli ktoś ma, jest w grupie go-go, nie ma tego, zmiany w chromosomie siedemnastym, a ma powyżej siedemdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu lat, to lepiej dać be-, zamiast fludarabiny bendamustynę z rituximabem. Jeżeli ma mutację w chromosomie siedemnastym, leczeniem z wyboru na świecie jest zastosowanie ibrutynibu i dążenie do przeszczepienia krwiotwórczych komórek macierzystych od kogoś obcego, najlepiej od ro-, od rodzeństwa, czyli do przeszczepienia alogenicznych komórek krwiotwórczych. Grupa slow go, jeżeli nie ma mutacji, mamy do wyboru trzy przeciwciała monoklonalne, obinutuzumab, rituximab i ofatumumab. Do tego zazwyczaj dostawiamy chlorambucil, najstarszy lek zarejestrowany w leczeniu przewlekłej białaczki limfocytowej. Jeżeli ktoś ma mutację, jest slow go, ibrutinib, tego już w Polsce nie ma, rituximab bądź ofatumumab w połączeniu, no, w monoterapii. To już o nawrocie to, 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 to pozwolę sobie pominąć. Pierwsza terapia przełomowa zarejestrowana, obinutuzumab, przeciwciało monoklonalne anty-C D dwadzieścia typu drugiego. I co to jest ten typ drugi? To już, to już Państwo mieli opowiadane wielokrotnie, jak jest zbudowane przeciwciało. Jeśli spojrzymy sobie na e, fragment stały przeciwciała, czyli ten, który przytwierdza się do, do komórki układu odpornościowego, to w tym fragmencie są cukry złożone, tak zwane wielocukry. E, one służą do, do stabilizacji cząsteczki przeciwciała i wpływają na aktywność tej cząsteczki. I otóż e, obinutuzumab jest to pierwsze przeciwciało, gdzie wykonano glikoinżynierię. Po, podczas konstrukcji tej cząsteczki pozbawiono, e, pozbawiono pewnego cukru e, w tym białku. Te, to białko zostało pozbawione pewnego cukru, który nazywa się fukozą. I w tym momencie zwiększono po pierwsze stabilność cząsteczki, a po, a po drugie zwiększono aktywność tej e, cząsteczki. Tu macie Państwo mechanizmy, w jaki sposób przeciwciała niszczą komórkę nowotworową. To też już było opowiadane. To jest badanie rejestracyjne dla obinutuzumabu. Przypominam, że jest to lek dla, w pierwszym rzucie leczenia, czyli na początku terapii u chorych slow go, prawda? Czyli z tym wskaźnikiem schorzeń współtowarzyszących powyżej sześciu muszą punktów mieć ci chorzy, bądź też klirens kreatyniny poniżej siedemdziesięciu, czyli w jakimś stopniu upośledzone nerki. Może być jedno i drugie oczywiście. E, okazało się, że zastosowanie tego przeciwciała, które powstało między innymi dzięki metodom glikoinżynierii, e, wydłużyło całkowite przeżycie chorych. E, Był, to badanie polegało na podaniu tego przeciwciała z chlorambucilem versus sam chlorambucil. I dodatek tego przeciwciała wpływa na całkowite przeżycie, zmniejsza ryzyko progresji choroby nowotworowej, nawet zmniejsza e, e, minimalną chorobę resztkową, czyli ślad choroby, którą widzi-, którą wi-, który widzimy w dokładniejszych badaniach, e, poza badaniem morfologii, czy też z, z konwencjonalnym badaniem szpiku, e, kostnego. I jest to lek dobrze tolerowa-, dobrze tolerowany, w związku z tym stosunkowo bezpieczny. E, to, to chciałem tutaj Państwu pokazać różnicę pomiędzy przeciwciałem, y, monoklonalnym przeciwko receptorowi C D dwadzieścia pierwszego typu i drugiego typu. Drugi typ jest znany tylko, e, no, używany najczęściej to jest przeciwciało obinutuzumab. Pierwszy typ, najczęściej używane przeciwciało to jest rituximab. Okazuje się, że, e, przeciwciała powstałe metodą glikoinżynierii, zwiększ-, e, tu jest zwiększona aktywność, e, e, do, e, niszczą komórkę przy użyciu dopełniacza, czyli zespołu białek, które powoduje lizę, czyli rozpad komórki nowotworowej, oraz jest zwiększone prawdopodobieństwo śmierci komórki nowotworowej, e, w mechanizmie bezpośrednim indukowania śmierci komórki nowo-, nowotworowej. Co najmniej dwa, le-, dwa nowe leki stosowane w leczeniu przewlekłej białaczki limfocytowej i nie tylko. E, leki doustne stosowane, e, aby zahamować sygnał, który, e, powstaje podczas pobudzenia receptora na powierzchni limfocyta B, bo to jest, bo komórką nowotworową w przewlekłej białaczce limfocytowej jest zazwyczaj limfocyt B. E, sygnał ten powstaje po, e, poprzez pobudzenie receptora na, na jej powierzchni. Ten receptor nazywa się B C R i e, uruchamiana jest kaskada, e, enzymów zwanych kinazami. E, sygnał ten prowadzi do jądra komórkowego i odpowiedzią na pobudzenie, e, tego receptora jest proliferacja, czyli namnażanie się komórek i ich aktywacja. Czyli jak aktywuje się komórka nowotworowa, to jest źle, bo nowotwór, y, albo progresuje, albo też, y, y, zwiększa się ry-, ryzyko transformacji w kierunku bardziej agresywnej choroby nowotworowej. Dwa leki, y, hamujące dwie różne kinazy, e, ibrutinib, jak, to jest ten lek drugi zarejestrowany jako terapia przełomowa, i idelalisib, e, to jest dwa tysiące czternasty rok. Ibrutinib hamuje tak zwaną kinazę Brutona, idelalisib kinazę fosfatydyloinozytolu typu delta.
Dobrze. Żaden z leków w terapii przełomowej nie jest obojętny dla zdrowia pacjenta, czyli poza potencjalnymi korzyściami pojawiają się również negatywy. Takim negatywem w przypadku ibrutinibu jest ryzyko powikłań krwotocznych i to ryzyko powikłań krwotocznych nie zależy od toksyczności dla szpiku kostnego, bo toksyczność dla szpiku kostnego to na przykład małopłytkowość, mało płytek to zwiększone ryzyko krwawień, a tutaj to ryzyko je-, nie jest związane z samą liczbą płytek krwi. Drugim ryzykiem, jakie się może pojawić, to powikła-, zaburzenia rytmu serca, czyli migotanie przedsionków, e, czasami zwiększone ryzyko wtórnych nowotworów. I, e, idealisib, przepraszam, już przejdę, tak żeby Państwu powiedzieć jak najwięcej. O. Idealisib, e, bardzo dobry lek w leczeniu przewlekłej białaczki limfocytowej, ale jednocześnie też kilka działań niepożądanych, o których musimy pamiętać i poinformować pacjentów. Uszkodzenie wątroby, czasami zagrażające życiu, uszkodzenie tkanki płucnej oraz uszkodzenie jelit, czasami prowadzące do przerwania ciągłości przewodu pokarmowego i też zwiększające ryzyko nagłego zgonu naszego pacjenta. I wreszcie ostatni preparat z terapii przełomowej, Venetoclax. Rejestracja jako terapia przełomowa to jest maj dwa tysiące piętnastego roku. Większość leków stosowanych w leczeniu nowotworów działa poprzez indukcję apoptozy. Apoptoza jest to programowana śmierć komórki. Komórka otrzymuje sygnał, żeby umrzeć. Istnieją białka, które hamują apoptozę, istnieją białka, które promują apoptozę. W niektórych nowotworach jest nadmiar białek, które hamują apoptozę, czyli komórka nie umiera, chemioterapia jest bezsilna. A już pojawiły się leki, które hamują białka, które hamują apoptozę, czyli apoptoza jest odblokowana, komórka nowotworowa może umrzeć. I przykładem takiego leku jest Venetoclax i szereg prac było przedstawianych na tegorocznym A S H U. No właśnie jest ten Venetoclax. I na zakończenie, bo już przedłużyłem, dwa, dwa slajdy, szanowni państwo. Terapia przełomowa. Sponsor wnioskuje terapię prze-, przełomową w Stanach, F D A, czyli organizacja, która zajmuje się lekami, akceptuje to. Lek otrzymuje, e, zielone światło do szybkiej rejestracji. W tym momencie pacjent teoretycznie szybko i krócej czeka na zastosowanie tego leku w praktyce, e, klinicznej. W Polsce niestety nie zawsze tak jest, e, czego dowodem jest fakt, że żaden z tych leków, o których Państwu opowiedziałem, nie jest, e, refundowany. Większość z nich jest zarejestrowana, ale nie jest refundowana, czyli odpłatność jest sto procent.
W związku z tym w Polsce póki co terapia polega na dążeniu do ideału, prawda? Ale nie jest to ideał. Czyli mamy pacjenta i stosujemy taką chemioterapię, taką formę postępowania, która zbliża nas do ideału, a większość, a większość ideałów jest niestety jeszcze w przewlekłej białaczce limfocytowej niedostępna. Dziękuję za uwagę.